Witam Państwa. Jesteśmy grupą z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Świeciu. Bierzemy udział w ogólnopolskim konkursie Mam haka na raka. W tym roku tematyka dotyczy raka jelita grubego. Dzisiaj przeprowadzimy sondaż wśród naszych mieszkańców. Zapytamy się, co wiedzą na temat profilaktyki raka jelita grubego oraz czy regularnie się badają. Mamy nadzieję, że dowiemy się czegoś na ten temat. Zapraszamy! Czy w ciągu ostatniego roku brała Pani udział w badaniach profilaktycznych dotyczących nowotworów?
Tak.
Tak, a czy uważa Pani, że powinno uświadamiać się ludzi na temat nowotworów?
No raczej tak, bo na wiosce to ludzie to więcej nie mogą jak dojechać nawet. To raczej tak ludzie nie jadą do lekarza.
A w jaki sposób najlepiej uświadamiać ludzi na temat nowotworów? Prasa, telewizja, internet, właśnie rozmowa?
No internet to mi się wydaje, że za dużo ludzi to też nie ma, bo ci ubożsi to nie mają internetu, nie? Ale tak jak jakaś prasa czy coś takiego, czy telewizja, no to jest bardzo dobry przekaz.
Nie.
Nie. A czy uważa Pani, że powinno uświadamiać się ludzi na temat nowotworów?
Oczywiście, jak najbardziej.
A w jaki sposób według Pani prasa, telewizja?
No myślę, że telewizja bardziej dociera do ludzi. Prasa też, ale na telewizja na pewno bardziej chyba.
A czy nasza akcja chociaż w jakimś stopniu uświadomi ludzi?
Na pewno. Na pewno, przynajmniej tych, z którymi rozmawiacie i chociażby robi się takie akcje, to już coś znaczy, nie?
Tak? Tak, zgadzam.
Dziękuję bardzo.
Czy w ciągu ostatniego roku brał Pan udział w badaniach profilaktycznych dotyczących nowotworów?
Nie brałem udziału. Nie, myślę, że to nie ma sensu. Nie palę papierosów, także nie biorę żadnych używek, także no, wydaje mi się, że to jest jak dla mnie niepotrzebne, a poza tym jestem za młody chyba.
No ale powinno uświadamiać się ludzi na temat nowotworów?
No oczywiście, to jest akurat jak najbardziej stosowna sprawa.
A w jaki sposób?
Może właśnie robienie jakichś badań szczególnych, takich bezpłatnych dla ludzi, żeby ludzie mogli się po prostu sami przebadać, jeśli będą chcieli.
A najpierw trzeba...
Ale to trzeba edukować jeszcze, oczywiście, może przez telewizję, nie wiem.
Tak, a najpierw w jaki sposób?
Media mają straszny wpływ na ludzi, także może przez telewizję.
A uważa Pan, że nasza akcja w jakiś sposób wpłynie na to, żeby ludzie zaczęli się badać?
Myślę, że tak, dlaczego nie? Każdy sposób dobry.
Tak. Leczę się w tej chwili, także
A czy uważa Pani, że powinno uświadamiać się ludzi na ten temat?
oczywiście.
A w jaki sposób?
No właśnie przez takie wywiady chociażby jak wy, gazety, ulotki, różne prelekcje.
Czy w ciągu ostatniego roku brał Pan udział w badaniach profilaktycznych dotyczących nowotworów?
Nie.
A czy uważa Pan, że powinno uświadamiać się ludzi na temat nowotworów?
No powinno.
A w jaki sposób według Pana najlepiej? Prasa, telewizja, gazeta, właśnie taki sondaż?
No, sondaże, telewizja. No gazety też.
A czy uważa pan, że w jakiś sposób nasza akcja uświadomi ludzi?
No może trochę.
Haka na raka to
Tak.
samopoczucie, nie brać zbytnio poważnie, chociaż to grozi śmiercią i przeważnie kończy się śmiercią, ale są przypadki, gdzie jest rak wyleczalny, jak jest szybko wykryty.
Czy w ciągu ostatniego roku brał pan udział w badaniach profilaktycznych dotyczących nowotworów?
Nie miałem takiej okazji.
Aha, a czy uważa pan, że powinno uświadamiać się ludzi na temat nowotworów?
Bardzo.
A w jaki sposób?
Przeważnie dużo rozmów profilaktycznych i badaniami. To czyli te badania, takie jak pani mi powiedziała, ale wie pani, to też nie wystarczy. To musi być w rodzinie już wytłumaczalne. Przez matkę i ojca.
Tego prawdziwego raka, tego chorobę?
Tak, tą chorobę, właśnie o tego chodzi.
No, no. I?
Mam do pana pytanie, czy w ciągu ostatniego roku brał pan udział w badaniach profilaktycznych dotyczących nowotworów?
Nie.
A czy uważa pan, że powinno uświadamiać się ludzi na ten temat?
Jak najbardziej.
A w jaki sposób według pana najlepiej?
No reklamy muszą być, foldery ogólne, przede wszystkim dostęp dobry do tego, żeby, a nie, że jak komuś coś się stanie, to dopiero wtedy odbywa się takie sytuacje. Nie, no, bardziej nagłośnione to powinno być. Dosyć w sumie teraz ostatnimi czasy jest, mi się wydaje.
A czy uważa pan, że nasza akcja uświadomi lub skłoni ludzi do badań profilaktycznych?
Powinna, ale nie wiadomo, czy ludzie w tym całym pościgu za pieniądzem, w ogóle za tym, żeby przeżyć, zdają sobie sprawę z tego, nie? Kwestia polega na tym, że nie zastanawiają się do tego momentu, aż coś kogoś spotka, nie? To przeważnie każdy patrzy na to, że nie ja, na pewno mnie to nie spotka, tylko kogoś innego. Zaczyna się dopiero ambaras, jak już naprawdę jest przykro, nie? Już jest sytuacja nieciekawa. Powinna, ale czy będzie, no trudno powiedzieć. Warto coś takiego robić z tego względu, że jak się robi, no to jest tylko wina ludzi, że nie chcą z tego skorzystać. Natomiast jak jest cisza, no to wiadomo, że nikt myśli, że nie ma takich w ogóle problemów, nie?